Siemaneczko moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kacper, witam was w karierze York City na moim kanale. Na początek startujemy z pucharem J-Pain Trophy z Southend United. Przepraszam za nazwy, niekiedy mam problem z wypowiadaniem ich, ponieważ nie wiem, jak dokładnie się wypowiada, ale lecimy. Saqueido strzela bramkę w czterdziestej piątej minucie, na prowadzenie wychodzi York City. Nasz zespół pewnie maszeruje w tym pucharze, ponieważ to już druga runda, bodajże to już jest chyba jedna ósma czy ćwierćfinał. No i e, bardzo dobrze nam idzie. Niestety w siedemdziesiątej minucie, po tym jak mamy wymęczony lekko skład po ostatnim spotkaniu ligowym, tracimy bramkę na jeden do jednego, gdzie musimy podjąć ryzyko i zacząć starać się e, coraz groźniej e, przeprowadzać ataki. Niestety nie udaje nam się robić ataków, a ataki przeprowadza rywal. Jeden z takich ataków kończy się bramką. Wynik zostaje bez zmian, dwa do jednego, przegrywamy i odpadamy z tego pucharu. Niestety, ale no cóż, to jest puchar, który nie jest nam potrzebny, który nie jest przewidziany w, no, do zwycięstwa w serii. Lecimy z następnym meczem. Teraz Plymouth Argyle, tak to się chyba czyta. Lider strzela nam bramkę już w czterdziestej drugiej minucie. No niestety, mecze z liderem zawsze są ciężkie, zwłaszcza kiedy walczy się tylko o to, żeby przejść do wyższej ligi. Ja mógłbym skupić się na wygrywaniu tych lig, ale no kurczę, gdzieś coś, coś trzeba od czegoś odpuścić. Wiemy, że za niedługo jest F A Cup, dlatego staram się nie przemęczać piłkarzy, ale i z drugiej strony staram się utrzymać w ścisłej czołówce. Alessandra, siedemdziesiąta piąta minuta meczu, nawinął jednego, drugiego i gol! jeden do jednego, no niestety, lider też musi posmakować trudów. Mogą z nami wygrać, ale po wielkim trudzie, albo mogą też przegrać. Zobaczymy, co będzie dalej. dziewięćdziesiąta minuta, ostatnia akcja meczu. Rozpędza się Shower lewą stroną boiska, dorzutka w pole karne i Reid zdobywa bramkę na dwa do jednego. Niestety tracimy gola w samej końcówce. Lider mógł pozostać nam, no nie odskoczyć nam, chodzi o to, pozostać w takiej samej ścisłości punktowej. Różnicy chyba dwóch punktów, teraz odskakuje nam na pięć. Co to oznacza? Będzie coraz trudniej się do lidera dostać i dokąsać, ale ja mam nadzieję, że nam się to uda. Następny mecz Mansfield Town, kolejna drużyna z góry tabeli. Niestety teraz akurat z takimi nam przyszło się mierzyć. Już w siedemnastej minucie piękny kontratak rywali, no i zdobywają bramkę niesamowicie, niesamowitą szybkością. Popisał się zawodnik tejże drużyny. W trzydziestej ósmej minucie ciekawie rozegrany rzut rożny, no niestety niefortunne wybicie obrońcy, który startował ze słupka, żeby tą piłkę wybić. No i mamy dwa do zera. osiemdziesiąta szósta minuta, tu myślałem, że to na pewno nie wejdzie. Ku mojemu zdziwieniu zostałem zaskoczony. Dostajemy trzy zero po tak pięknie uderzonym rzucie wolnym. To chyba pierwszy rzut wolny, który wpadł w tej serii, także no szkoda, że nie dla nas. Przegrywamy ten mecz trzy zero, czołówka tabeli się ściga, a my zostajemy daleko, daleko, daleko w tyle. Rzut oka na statystyki. No, prowadziliśmy cały czas w tym meczu, jeżeli chodzi o statystyki, ale w końcowym rozrachunku przegraliśmy. A F C Wimbledon, gdzie tu gra najsilniejszy napastnik na świecie, Akinfiewa. No i właśnie Akinfiewa już w dziewiątej minucie strzela nam bramkę. Jakby tego było mało, ta bestia po prostu, y, przeskoczyła mi obrońcę i trafiła do bramki. Ja nie wiem, jak on to cie-, cielsko duże swoje uniósł, no ale jakoś mu tu się udało. Kolejna bramka Akinfiewy już w trzynastej minucie. Piękny obrót z piłką i wkłada ją do siatki. Na szczęście sprawę w swoje ręce zaczął brać Traore i Kamil Grosicki. Ten pierwszy wywalczył rzut karny, a ten drugi go wykorzystuje. Proszę bardzo, tak się strzela rzuty karne, pokazuje kapitan, daje sygnał do ataku niczym, y, Steven Gerrard, y, w meczu Liverpoolu z Milanem w dwa tysiące piątym roku bodajże. A tu już Kamil Grosicki w pełnym popisie. Piękna ruletka, strzał z dystansu po ziemi i mamy dwa do dwóch. Coż za radość na stadionie w Town Park, e, na Town Park, przepraszam, na stadionie w York City. To chyba nawet miasto takie jest, York tam. No i ostatnia akcja tego meczu. Traore ponownie nurkuje, bo to już nie wiadomo, czy tam był faul, ale upadł. Sędzia dyktuje jedenastkę. Kamila Grosickiego nie ma na boisku, więc do jedenastki podchodzi Bernard Traore i zdobywa bramkę w to samo miejsce i tym samym wywalczamy sobie trzy punkty wydarte psu z gardła, można by było rzec. I super, jeszcze króciutki za chwilę będzie rzut oka na statystyki, gdzie w tym meczu no nie do końca przeważaliśmy. Rywal nas troszeczkę, powiem tak, e, zacisnął w pierwszej połowie, a Akinfiewa sam mógł włożyć kilka bramek, a nie tylko dwie. No ale dobrze, że tak się skończyło.
Carverley Town. Kolejny mecz w lidze i kolejne ciężkie starcie. Kolejny kontratak. Często tracimy bramki z kontrataków po rzutach rożnych i właśnie tak tutaj się też stało. Po prostu drużyna była rozwalona po rzucie rożnym, no i straciliśmy tak bramkę po szybkiej kontrze, ale Wes Morgan pokazał swoje warunki fizyczne i swoją wysokość, jaką posiada. Jest niemały i strzela bramkę głową. Przeskoczył bramkarza, warto tutaj dodać. Ostatnia akcja meczu, Bernard Traore. Skądś to znamy? Tak jest, kolejny rzut karny wywalczony przez Bernarda Traore. Ja nie wiem, co ten chłopak ma w sobie. On ma chyba magnes na, na karne w nogach. No i oczywiście Kamila Grosickiego już nie było na boisku, ponieważ już był tak wyrąbany, więc Bernard Traore, no gdyby się bramkarz rzucił w tamtą stronę, no to pewnie stracilibyśmy okazję na podwyższenie tego wyniku. Ale się udało, znowu psu z gardła wydarty wynik w ostatniej minucie, w sumie w ostatniej akcji meczu i mamy kolejne ważne, jakże cenne do, do awansu trzy punkty i oczywiście do tego, żeby ta seria nadal trwała w takim zatrważającym tempie. Tym razem w spotkaniu przeważaliśmy cały czas, gnietliśmy rywali jak tylko mogliśmy z każdej strony, no i się opłaciło. Ostatni mecz z Luton Town był meczem zawrotnym, jak to zwykle bywa, ale spójrzmy na bramkę, jaką strzelili goście. To jest po prostu niewiarygodne. Jedyne, co mogę powiedzieć, to to, że musimy postarać się w okienku transferowym letnim albo jeszcze zimowym, żeby sprowadzić jakiegoś bramkarza. Na szczęście Kamil Grosicki, El Grosinio, który walczy o koronę króla strzelców, już tak na pełnej pompie strzela przepiękną bramkę. Ale czy to była taka piękna? Patrzcie na to. Kamil Grosicki z rzutu wolnego. Tyryn. <laughs> Jest przepiękna bramka Kamila Grosickiego. Pozwolę, pozwoliłem, przepraszam, sobie zostawić powtórkę tej bramki, ponieważ wyśmienita jest, naprawdę. Rzadko kiedy zdobywam takie bramki, szczególnie w FIFA szesnaście. Szkoda tylko, że nie ma tej kamery jeszcze za pleców, jak ta piłka leci, żeby śledzić ten tor lotu. No ale cóż, to nie FIFA siedemnaście. Koniec meczu, kolejne cenne trzy punkty, dziewięć punktów w trzech meczach, bardzo się z tego cieszę. Rzut oka na statystyki, znowu przeważamy, a tymczasem rzućmy okiem na tabelę. W tabeli jesteśmy aktualnie na piątym miejscu po piętnastu kolejkach, trzy punkty brakuje nam do lidera, który zbił nas trzy zero. A jeżeli Ci się spodobało, to pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę, napisać komentarz i oczywiście subskrybować kanał. Załapkuj, bo to naprawdę nie boli, a jutro słyszymy się w drafcie Copa America. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku na moim kanale. Cześć!